Naszym zadaniem jest wyznaczenie, dla jakich wartości parametrów a oraz b funkcja będzie ciągła w swojej dziedzinie. Pierwszym krokiem jest obliczenie granicy oraz wartości funkcji w punktach, w których może występować nieciągłość. Pierwszym takim punktem jest x zero równe minus jeden. Obliczamy więc granicę lewostronną, gdy x dąży do minus jeden. Zauważamy wtedy, że w wykładniku mamy ułamek, którego licznik dąży do dwójki, a mianownik do zera z lewej strony. Cały taki ułamek dąży więc do minus nieskończoności. Takie wyrażenie dąży do zera, więc dostajemy minus dziewięć sinus a plus pi. Następnie granica prawostronna. Tutaj wystarczy podstawić minus jeden pod x i dostajemy wtedy, że wartość takiej granicy jest równa dziewięć plus arccosinus b. Następnie obliczamy wartość funkcji, gdy x jest równe minus jeden. I tutaj również dostajemy dziewięć plus arccosinus b. Drugim takim punktem jest x zero równe dwa. Do pierwszej granicy lewostronnej również wystarczy podstawić wartość dwa pod x. Dostajemy z tego arccosinus b. Kolejna jest granica prawostronna. Możemy tutaj zauważyć, że wartość liczby logarytmowanej dąży do zera z lewej strony, jednak jest to wartość bezwzględnej, co oznacza, że dąży to do zera z prawej strony. Logarytm wtedy taki dąży do minus nieskończoności, a gdy arctangens dąży do minus nieskończoności, przybiera wartość pi.
Trzeba jeszcze obliczyć wartość funkcji, gdy x jest równe dwa. Jest to również arccosinus b. Kolejnym krokiem jest przyrównanie do siebie tych wartości. Pierwsza granica jest równa minus dziewięć sinus a plus pi, a następna granica oraz wartość funkcji to dziewięć plus arccosinus b. Dostajemy wtedy takie równanie. Pierwsza granica jest równa arccosinus b, a druga to pi oraz wartość tej funkcji dla x równego dwa jest arccosinus b. Dostajemy kolejne równanie. Następnym krokiem jest obliczenie układu równań. Możemy zauważyć, że arccosinus b jest równy pi. Możemy więc z obu stron wziąć cosinus. Wtedy cosinus i arccosinus się skróci. Dostajemy wtedy, że b jest równe minus jeden. Dalej możemy skorzystać z tego, że arccosinus b jest równy pi. Podstawić to pod pierwsze równanie. Wtedy pi się skraca i dostajemy to, że sinus a jest równy minus jeden, czyli a jest równe trzy drugie pi plus dwa k pi, gdzie k należy do liczb całkowitych. Dostajemy wtedy odpowiedź. Nasza funkcja jest ciągła, gdy a jest równe trzy drugie pi plus dwa k pi, gdzie k należy do liczb całkowitych, a b jest równe minus jeden.